Cześć, tu Mamik, zapraszam na pokazową partyjkę na dwie ręce Survival Escape from Atlantis, tak? Zagramy może mniej więcej do pierwszego uwolnionego. Gramy na dwóch graczy, wyspę mamy przygotowaną, cztery smoki są, dwie łódki każdy z graczy wystawił i możemy zacząć. Zaczyna niebieski. Powiedzmy, że on sobie zrobi coś takiego, że jeden ruch zrobi tu, drugi i trzeci, tak? Usuwa płytkę, oczywiście temu usunie tą płytkę. Takie coś wyszło, czyli wychodzi rekin, wchodzi rekin i niestety od razu rekin zjada niebieskiego, tak? To sobie będziemy odkładać. E, teraz jedzie e, kula, znaczy się będzie kulą, wieloryb, wieloryba nie ma, nic się nie dzieje. Teraz leci zielony. E, co by mógł tu zrobić zielony? Zielony sobie skoczy raz, dwa i sobie wypłynie łódeczką. Powiedzmy tutaj sobie wypłynie. Bierze oczywiście jakiś fajny żetonik, to powiedzmy, że tego weźmie. Co tutaj ma? Wieloryb. Wieloryb wchodzi do gry. Pyk i kula kosteczką. Pyk. Rekin. Rekin się porusza o dwa. Raz, dwa. Powiedzmy, że będzie poruszał się na nich. Niebieski. Niebieski już sobie będzie płynął. Czyli tak. Raz, dwa, trzy. Usuwa kafelek. Oczywiście ten kafelek usunie, bo tutaj ma tego gościa. Ma obronę, czyli sobie zatrzyma to na później. I kula sobie kostką rekin. Rekin płynie, czyli raz zjada go i jedzie sobie zielony. Zielony. Hmm, co by tu zielony sobie zrobił? Sobie zrobi za raz, dwa wskoczy tu i za trzy sobie popłynie tymi tu. Usuwa kafelek, tu tam oczywiście usunie. Mamy wieloryba drugiego, wchodzi wieloryb i kulamy sobie kostką. Smok. Smok się porusza. Tu wyjdzie na niebieskiego. Ok. Czyli teraz niebieski. Niebieski ma trzy ruchy, jeszcze tam nie dojedzie i smok go może złapać. Jeden, raz, dwa i raz się poruszy tym pływakiem. Trzy. Porywa kafelek, musi piach porwać, no to porwie tego. Kafelek na początek rundy, czyli sobie tutaj położy i sobie kula, smok morski porusza się za jeden tu. Ok, zielony. Tu mu teraz zablokował, bo smok morski jest za jeden, to może go trafić, czyli musiałby jakoś go opłynąć.
Yy, czyli tak sobie popłyniemy. Raz, dwa, dwa, trzy. Ok, jeden kafel musimy usunąć, czyli usuwamy sobie tego kafla. Wchodzi rekin. Wchodzi rekin do gry. Kulamy. Smok morski płynie, czyli sobie odbijemy tego smoka na nich. Teraz niebieski. Niebieski musi odczekać i raz, dwa i powiedzmy, że sobie zrobi trzy tu. Jeden kafelek bierze, bierzemy tego. Aha, jeszcze musiałem zagrać ten kafel, czyli na początku mam trzy ruchy pływakiem, czyli sobie weźmiemy raz, dwa, trzy. I tą płytkę mamy na następną rundę. Ok, i kulamy sobie. Rekin. Rekin to trochę go oddalimy. Raz, dwa. Odpłyniemy sobie. I teraz zielony. Zielony by mógł sobie już próbować. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tu dopłynąć, tak. Jeden kafelek bierze. Jeden kafelek na przyszłą rundę. Nie, teraz. Zielony, czyli wchodzi łódeczka. Kulamy wieloryb za dwa. Próbujemy tego. Dwa, może mu się uda. Niebieski. Raz, dwa, trzy. Wyskakują. Bierze sobie kafelek. Jeszcze mógł sobie za trzy przesunąć łódkę. Czyli sobie przesunie raz, dwa, trzy. Powiedzmy, że tak sobie przesunie tą łódkę. Kafelek bierzemy. Mamy rekina, czyli rekin wchodzi. I kulamy sobie kosteczką. Mamy wieloryba, czyli temu uciekniemy raz, dwa z tej. Ok, dalej Was nie będę męczył. Tak by ta gra wyglądała. Gra by się zakończyła, jeśli na końcu by wyszedł ten kafel, tak? Czyli jeśli ta plaża by zniknęła, później będziemy brać te kafle lasu, no i na końcu będziemy brać góry, jeśli to wyjdzie, to gra się kończy. Na końcu gry będziemy sobie podliczać punkty. Tak, ci goście tutaj mają po drugiej stronie punkty, tu mam cztery punkty. Oczywiście ci, co są uratowani, się liczą, tak? I praktycznie to wszystko. Dzięki i do następnego.